Rozpoczynamy przygodę 2023. Wjeżdżamy do Bielska. Czterech muszkieterów, piąty czeka na nas w Bielsku. Już w komplecie. Żywiec i Soła. Gilowice. Ślemień. 55. kilometr. Po udzieleniu pomocy pierwszej naszym kolegom z Krakowa śmigamy dalej. 738 zdobyta w pocie. A teraz kurteczki i w dół. Juhu! Co ty, Marku, powiesz o tej jeździe w dół?
Lubię w dół.
Aczkolwiek nasza maksyma brzmi,
Że radość z jazdy to podjazdy.
20 parę kilometrów do celu. Orlen Pit Stop. Ten klip zawiera lokowanie produktu. Fragment Velo Dunajec. Przeprawa przez Dunajec. Very nice. Zbliżamy się do Starego Sącza i dobijamy na nasz nocleg pierwszy. Czas na regenerację. Stary Sącz, rynek.